Dzień dobry w poniedziałeczek. Jak poniedziałek, to zaczynamy tydzień mocnym uderzeniem. Dzisiaj jest ten dzień, na który czekałem ja. Czekaliście wy. Czyli pierwsze obywatelki będą zameldowane na drugim gospodarstwie. Zaczynamy od najmniejszych cielaczków dzisiaj na tą jedną stronę, która jest gotowa. Pierwsze idą z budek, później tu z tych kojców i jeszcze z Betlejemki kilka, także myślę, że ponad 20, może i 25 sztuk dzisiaj wytransportujemy. Także, no mówię, zaczynamy od najmniejszych, bo jeszcze trzeba balocika słomy tam podrzucić, bo nie ma żadnej słomy. Nie zdążyłem z pola dowieść. <laughs> Taki intensywny tydzień, bo się żniwowało, to nie było kiedy. Ale ogólnie następne ścielenie to już będzie pewnie tam z pola zbierana słoma i tym ścielone. Także nie tracę czasu, pakujemy pierwszy transport i jedziemy.
W końcu coś się dzieje, do chuja wafla, już tak nudno było.
To pierwszy transport już zapakowany.
Nie bój się. Rolki, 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 rolki.
No poszła, no.
Takie tu i z 8 wejdzie. To taka słoma jechała, co innego.
No. Pójdą, no.
Tam tylko te dwie zostanie, to w pierwszej budce od kiszonki.
No.
A to tamte wszystkie też pakować?
No.
No. No. No poszli.
Zobaczysz, jak oni wzrostem by dopasować.
Zaraz zobaczymy, jak to wyjdą.
Poszli, no.
No tam leć,
No poszli, no. A kto będzie teraz kopać, no. No poszli, no. No poszli, no.
No, no, no ruszaj się.
Ojej. Pomału, spokojnie, powoli. O, jest pierwsza odważna.
Dobra. No ty najodważniejsza, a ty się boisz.
No to pierwszy komplet jest, pierwszych parę sztuk.
A few moments later.
No już jak widzą to towarzystwo, to już inaczej. O. Wyhamowała.
Ale amortyzację miała, żeby się nie zabiła.
A, już jest.
A to wszystkie 8 przyjechało?
No to wjeżdża ostatni transport. Ostatnie 6 dzisiaj.
Co się boisz? No idź, idź. No. No, nie naciskaj, no. No.
No.
No poszli. No. A jakie zawzięte.
Aby pierwsze to pójdą.
Sześć, tak? Jeszcze mogę sześć.
Zaraz zejdę.
A few moments later.
No i witam już popołudniem. Powiem wam, że troszeczkę się zeszło z tym przewozem. Mimo to oceniam, że i tak szło sprawnie. 31 jałóweczek, takich cieliczek. Przewieźliśmy na 5 kursów. Po 9 zaczęliśmy, gdzieś tak o 13 był koniec, fajran, jeszcze i sianko podawane, także nakarmione. Wodę tata też dociągnął do drugiego kojca, poidełko. Także już ogarnięte, tak można powiedzieć, wszystko na styk. No ale troszeczkę się uluźniło. Takie wnioski, no wchodzę do obory, tam tak naprawdę wiele nie widać, żeby ubyło. A tam na tej drugiej filii naprawdę stado bydła się pojawiło. Jak spojrzeć na te wszystkie mordki, to tam jest ich już gęsto. A najlepiej rozwalił mnie mój teściu, bo tak skończyliśmy wozić, on się tak pyta, patrzy, ty, a ty będziesz miał czym zapełnić tam tą drugą stronę? A prychłem śmiech, mówi, aby jeszcze drugą taką byś miał, to obórkę to bym zapełnił, a gdzie mowa o <laughs> drugiej stronie. Także no, ogólnie humory dopisują. Obsługa tam zwierząt będzie naprawdę przyjemna. Zresztą będzie to widać na daily vlogach, bo już się zacznie. Skończyło się Eldorado, trzeba będzie dojeżdżać, ale mimo wszystko z tymi przejazdami uważam, że pracy będzie jako tako mniej, bo tutaj wszyściutko naprawdę będzie szło z kopyta. Będzie zajmowało dosłownie chwilkę, tak jak w Betlejemce. No, co na luzie, to na luzie, nie pouciskane. Ogólnie jedziemy z młodym na drugą filię, bo już jesteśmy po obrządku. Poprzewoziliśmy, zjedliśmy obiad i wziąłem się za obrządek tamtego dobytku. Jest godzina 17:20. Wziąłem New Hollanda, odprowadzę, wezmę John Deere'a, tam już laweta stoi i przywieziemy z jeden transport i wrzucimy to na strop, na tą oborę. Tak, żeby było i teraz do ścielenia, i już część słomy spakowana, zwieziona, bo jak będzie chwila, to ja już nie będę obornika przerzucał, tylko wezmę dzień, sobie zagospodaruję i z Betlejemki, z Budek, obornik powyrzucamy i już od razu rozrzutnikiem na pole. Po co go przewozić kilkadziesiąt razy, także ciśniemy, ciśniemy na drugą filię. No to dotarliśmy zestawem na pole. Będziemy łapać te kulki. Ciekawe, czy tam spod lasu da się je zabrać, czy nie będzie za mokro, bo tu no, dość specyficzne pole. Ale chyba aż tak mocno nie wlało, żeby się nie dało kulek pozbierać. Nie będę się przyczepą pakował tam w najmokrzejsze. Także dzisiaj wieczorem jeden składzik wypadałoby przytargać. Nie wiem, zobaczę, o której skończę, może jeszcze chociaż przywiozę drugi. Już nie będzie się rozładowywać. Jutro się rozładuje. Ale chociaż się przytarga. Pięknie wyglądają te belki, tak gęsto poustawiane, aż szkoda zbierać, bo to normalnie aż jak obrazek. <laughs> Nie wiem, co ci krowiarze mają z tą słomą, ale bardzo przyjemny dla oka widok i podoba się dla mnie się takie pole z belkami. No to chwilę później zestaw załadowany do drogi, spięty. Zostało, jeżeli licznik na prasie nie oszukał, to 24 kulki. 3, 5, 8 plus 3, 11 plus 3, 14, 18, 20, tak, 24. Czyli nie oszukał. To na następną lawetkę, nie wiem, czy dzisiaj mi się zechce. Jest godzina 19. Jeszcze to rozładować. Wystarczy pracy na dzisiaj. Nie ma co być aż zanadto pracowitym. No i dobra, belki mamy rozładowane. Jak widać, praca na stropie to taka jest troszeczkę cardio, ale przydaje się wszystko dla zdrowia. Także co, monolog nurski z obiektu. Tak jak widzicie, po rozładunku bel, przestawię sobie kamerę, poobrządzałem definitywnie, czyli dałem śruty cielaczkom. I tak, miałem obawy co do tych mniejszych, że nie będą główek wysadzać, ale to absolutnie nieuzasadnione, bo koleżanki sobie świetnie radzą. Czyli te palisady naprawdę zajebiście się sprawdzają i wcale nie jest za głęboko wykorytowane. Zobaczcie, jak one idealnie mają teraz do jedzenia. Te maluchy. To dopiero widać teraz, jak się śrutę rozdało. No troszkę tej beli opierniczyły przez dzisiejszy dzień, ale już dzisiaj nie będę dokładał, bo do rana i tak nie wyjedzą. Rano przyjadę, to resztki im wygarnę, dam świeżego I będą sobie ciumciać. Tak to właśnie wygląda zasiedlony nowy obiekt. Także dzisiaj nieoficjalne otwarcie obiektu. Na oficjalne poczekamy, aż będzie wszystko gotowe. I tak on się prezentuje. Powiem Wam, że naprawdę jestem zadowolony z efektu. Podobuje się dla mnie się to niesamowicie. Tutaj zwierzęta naprawdę będą miały luz, wygodę. Nie będzie ścisku. Szeroki kojec, długie, szerokie kojce. Fajne takie grupki po 15-20 jałówek można będzie trzymać. No tutaj już mamy pełną obsadę w tym pierwszym kojcu. Ile jest otworków na pyszczki, tyle pyszczków stoi. I tutaj wiele więcej nie dołożymy, ale tutaj jeszcze jest luz, można kilka będzie dorzucić, tylko nie bardzo mam wiekowo do tej grupy czegoś dorzucić, bo już będą sporo większe, będą znacznie odstawać od reszty, więc wolałbym nie, ale jest na to sposób. Tutaj kilka jest większych, podrosną, przejdą tutaj, a tutaj przyjadą maluchy i będzie ta strona zakończona. Druga strona, no oświetlenia nie włączałem, ale i tak wszystko spokojnie widać z tych lamp. No to jest mega, teraz oświetlenie robi przy tej bieli, to jest efekt naprawdę jak za dnia. Tutaj będzie też podzielony tutaj na tym słupie, tak samo. I tutaj planuję grupkę ze 20 sztuk, takich w kryciu. I tutaj z 15 takich do zacielonych z potwierdzoną ciążą. No zobaczymy, tam też pewnie parę z potwierdzoną ciążą wyląduje. A jak przerobię u siebie oborę, to będą wszystkie już takie, można powiedzieć, z potwierdzoną ciążą właśnie, lądować do nura na główną siedzibę, a na filii będą, no to zależy od miejsca, tak? Żeby się już wcześniej przyzwyczajały do systemu bezściółowego. No w tej oborze nie bardzo się dało zrobić, powiem Wam, bezściółkę, bo no ruszta i strop dla mnie to się nie widzi. Obornik jednak obornik, troszeczkę tych zapachów więcej kumuluje i nie są tak uciążliwe. Co do poideł, jak widzicie, jeszcze są dwa puste wyprowadzenia, bo chcę zrobić po prostu na kojec, tak z tatą ustaliliśmy, że będą po dwa poidła. Z tego względu, że jak w razie jedno awarię będzie miało, to na każdym poidle, zobaczcie, jest zawór. Można zakręcić i bez pośpiechu na jednym poidle taka grupa wytrzyma.
I no, jak będzie chwila, wtedy się, jak będzie czas, to się naprawi, a nie wtedy, kiedy trzeba rzucać wszystko i lecieć poidło naprawiać, bo się popsuło i któreś tam nie mają wody. Także to będzie na jednej i drugiej stronie tak samo zrobione, ale póki co po jednym wystarczy. Tutaj jest już zaczepiony nawet ciach, tylko te przegrody, na których będą poidła, to niestety nie będą otwieralne, ale wystarczy, że jedna przegroda na kojec będzie otwierana i w zupełności to powiem Wam szczerze, wystarczy. Nie trzeba tutaj więcej kombinować. Ogólnie co? Z tych plastikowych poideł nie jestem zadowolony, bo to są plastikowe, bo z niego rozklapują sporo. Lepsze są te stalówki. No ale cóż, dwa się trafiły takie plastikowe, bo mnie skusiły, bo praktycznie jak nowe wyglądały. I tak z ciekawości dla eksperymentu, ale no nie, bo one naciskają jak piją. Może to pierwszy dzień, bo po prostu tutaj późno dostały wodę, tak? Bo tato dopiero po południu im puścił tą wodę, więc te pół dnia nie piły i może jak się dorwały kilka na raz, to wtedy wyginały. Może później będzie lepiej. I ogólnie co do tych przegród, powiem Wam, że nawet tutaj jak do picia się rzuciły, jak przyjechałem, to dwie w jednej dziurze głowy wsadziły, także naprawdę te palisady super się sprawdzają, bo przez to nie wybiegną cielęta i nie odganiają się przy jedzeniu. Zobaczcie, jaki jest spokój sobie, o, ciele idzie, szuka wolnej przestrzeni, wchodzi i zajada. Także to jest naprawdę pierwszej sortnie, moim skromnym zdaniem. Dobra, bo już mi bateria pada. Na resztówce ostatnie 2%. Dzięki wielkie za uwagę. Proszę, o ile możecie, podbijajcie moje filmy. To naprawdę dużo daje, dużo wspiera kanał. Także jeżeli byście mogli to wykonać, to będę zobowiązany, będę Wam wdzięczny. Bo naprawdę to, podkreślam, dużą robotę robi i tyle. Także jeżeli od Was takie wsparcie byłoby, dla mnie byłoby dużo milej. Także zostawiamy łapkę w górę, komentarz i podbijamy. O, taki komplecik trio. Zróbcie to dla mnie, to będzie super za ten film. Także mamy nieoficjalne otwarcie Anno Domini 2025 nowego obiektu hodowlanego.